Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj przedstawię moje plany na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Dzisiaj mamy piętnastego stycznia. Jak widzicie po grafice, mój pierwszy cel na dwa tysiące dwudziesty drugi, na który się zbierałem od chyba połowy listopada, jakoś tak, a może od początku. To był oczywiście egzekutor. Dzisiaj na szczęście udało się odblokować mi, tą, mi ten statek, więc mamy ten statek już na gwiazdkach czterech, albo tylko na czterech. Minusem jest taki, że mam tylko dwóch pilotów dodatkowych z ławki, ale na ten moment nie zamierzam tutaj za energię dokupować kolejnych odświeżeń, więc myślę, że możliwe, że zrobię to za miesiąc i wtedy sobie tego egzekutora wbiję na, na gwiazdek pięć. Gdy będę miał dodatkową opcję z ławki, to zawsze się przyda. Na ten moment oczywiście ten statek radzi sobie świetnie. Znowu mogę odzyskać pierwsze miejsce. Teraz tak miałem na arenie, że nie zawsze byłem pierwszy. Kilka razy w tygodniu mi to mi odpadała ta pozycja numer jeden, a myślę, że z egzekutorem będzie to dużo łatwiejsze. Jeżeli chodzi o kapitale, negocjator Malewo to wiadomo skończone. Zostanie mi teraz tak do zrobienia jeszcze z takich małych, małych celów. To są statki separatystów. One cały czas za mną chodzą. Chcę skończyć hienę, którą mam już w połowie na siódmą gwiazdkę, no i Wolczura, żeby mieć ten pełen skład do Malewo. I to będzie dla mnie coś, na czym chcę się skupić. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o statki, no to jeden cel wiąże się z kolejnym. Chodzi mi też o statki Rebelsów, bo też będę chciał tą flotę podnieść. Na ten moment ona nie wygląda za dobrze, bo nigdy, no nigdy w ogóle jej nie używałem, jedynie Milfa używałem. O, widzę, że tutaj coś mogę zupgrade'ować, to od razu to zrobimy. sześć milionów, jak widzicie, przekroczyłem. Czyli tak, tutaj będę chciał na pewno podnieść niektóre statki Rebela Winga skończyć. Będę musiał podnieść też tych pilotów, więc te statki też wpadną na wyższy. E, oczywiście czaję się na Cassiana i Bistana statki, te dwa też bym chciał mieć, e, żeby mieć też tą szóstkę już w całości pod flotę Rebelii. Natomiast ten cel wiąże się z innym celem. Możecie już wywnioskować, jaki to jest cel, ponieważ skończyłem egzekutora, więc wracam do robienia legend. W tamtym roku udało mi się zrobić trzy legendy, z czego bardzo się cieszę. W tym roku zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno dwie, trzy myślę, że wpadną. Zobaczymy, jakie to będą legendy. Na ten moment skupiam się na, jak, jak to ja to nazywam, trzy czwarte legendy, czyli Jedi Knight Luke Skywalker i to będzie mój cel główny, czyli zrobić te wszystkie postacie. Jak widzicie, shardy w większości mam już zrobione. Tutaj czekam na ten event, gdzie są jej shardy Rolo. Lando, Han to łatwizna, bo to są postacie z kantynie, więc myślę, że dwa tygodnie i będziemy je mieli na, na sto. Ja odświeżam akurat kantynę trzy razy, więc te, te shardy dość, dość mocno wpadają. Oczywiście, co za tym idzie, będę miał w końcu skład Rebelsów, na który tak bardzo czekałem.
i którego tak bardzo mi brakowało, szczególnie na G A C, chociaż większość G A C na szczęście wygrane. Dalej jestem w Kyberze, więc ten cały skład C L S-a chcę zrobić. Po zrobieniu oczywiście Jedi Knight Luke'a przejdziemy do jego wersji starszej, czyli Jedi Master Luke'a. Zbierzemy sobie od razu energię. Jedi Master Luke'a, czyli te postacie wymaganych będzie trochę więcej, ale to raczej, raczej na plus, bo ponieważ stworzę od razu jeszcze team Mon Mothmy, więc tutaj będzie o tyle fajnie. C trzy P O od razu podwyższę sobie na ten relik piąty, gdzie będzie z Kenobi mógł jeszcze lepiej walczyć na Rancorze, więc też jest to na plus. Co tu mamy jeszcze? Lando, Princess Leia, też znajdziemy dla nich miejsce. Hermit Yoda już jest, ale trzeba będzie go też wrzucić na relik, też się przyda pod Rancora. Co my tu jeszcze mamy? Jedi Training Rey będzie też przydatna do Teamu Resistance, więc te postacie pod Luke'a, o, mam jeszcze jeden, jedno lusterko, będą jak najbardziej mi potrzebne. Kolejny plan, jaki mam na ten, na ten czas, który ziści się już w poniedziałek, to będzie Maul, którego, który jest moją ulubioną postacią wraz z Obi-Wanem, pewnie większość już graczy to wie. I to będzie kolejna postać, która trochę mi, trochę mi, jakby to powiedzieć, przeszkodzi w cudzysłowie w robieniu Jedi Knight Luke'a, ponieważ go trochę opóźni, ale Maul będzie niezwykle dla mnie ważną postacią, ponieważ on będzie dla mnie nowym teamem na G A C i da mi synergię z Mando. I tutaj też planuję to połączyć ten jego skład z Mando, więc co za tym idzie, będę musiał jeszcze podnieść kilku Mandalorian. Armorer jest już przyspieszony, w ostatnim upgrade'cie można już losować ją szybciej, więc ją na pewno będę chciał wrzucić. Podejrzewam, że Bo-Katan, Beskar i pewnie zwykły Mando, może Canderous Ordo, zobaczymy, jak to będziemy łączyć, więc ten team na pewno będę chciał zrobić. I to jest dla mnie super początek w ogóle roku, że Executor i Maul, czyli dwie ważne bardzo dla mnie rzeczy. No i w międzyczasie jeszcze Iden Versio weszła do gry i ona też tutaj super zmienia te troopery i też chciałbym ją oczywiście zrobić. I to jest kolejna postać, tu, którą muszę sobie poukładać te wszystkie plany od A do Z, bo Jedi Knight Luke na pewno by ucierpiał, jakbym robił jeszcze skład Mando plus Maula plus Iden Versio plus jeszcze troopery. Bo tych trooperów trochę mam, ale też nie wszystkie. Mam ten skład Wirsa, on cał, dalej czeka na zakończenie, dalej go nie skończyliśmy, więc tutaj będzie jeszcze robota przy tym, przy tym teamie. Mamy ten trzon, te trzy postacie plus Gideon i Dark Death Trooper. Natomiast Iden by będzie miała tak, widzę Dark Troopera, on niedługo będzie w podwójnym dropie, więc tu też będzie plus, będzie na flocie dodatkowo dorzucany. Więc go zbierzemy, pewnie to będzie Snow Trooper, Range Trooper, Storm Trooper i Shore Trooper, jeszcze jest Magna Trooper, więc z tych na pewno wybiorę sobie piątkę.
którą, piątkę, czwórkę, którą będę z nią używał. Mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć aż trooperów, więc z któregoś trzeba będzie zrezygnować. Zobaczymy z którego. Więc to jest ten plan, który pojawił się nagle. Pewnie tych planów, które pojawią się w trakcie, które zmienią moje plany, będzie, będzie więcej. Oczywiście mam jeszcze tutaj w zanadrzu jedną postać, którą chciałbym zrobić. To jest Starkiller. On będzie pewnie za kilka miesięcy dopiero dostępny. Jak wiecie, Dash Rendar jest już w kantynie, więc na pewno już będę go zbierał. Już go nawet zacząłem zbierać. Oczywiście koliduje mi z Lando i z... Kim on mi tam koliduje? Z Kapitanem Hanem. No ale Starkillera też chcę, chcę mieć. Myślę, że na wiosnę będę starał się go odblokować. Do niego potrzeba tylko kilku postaci, więc jak najbardziej chciałbym mieć. Czyli Starkiller, Jedi Knight Luke, Jedi Master Luke. To będzie pewnie pierwsza połowa roku. Na tym się skupimy. Na tych postaciach. Jeżeli chodzi, yy, tak, o statkach mówiłem, nowa, nowa legenda, jeżeli się pojawi, no to oczywiście też będę w nią szedł, yy, myślę, ale najpierw po Jedi Master Luke'u, chyba że w tym miesiącu na przykład ogłoszą nową legendę i będę mógł zmienić te plany jeszcze na, na samym początku, lecz nie chciałbym tego zrobić, chciałbym jednak skończyć tego Luke'a, bo on mi daje dużo, dużo możliwości i otwiera wiele drzwi. Jeżeli chodzi o te, o te postacie, które są mniej na ten moment istotne, to chciałbym oczywiście robić jeszcze Fennec Shand, te troopery, o których mówiłem, no i jeszcze jest jedna frakcja, którą bardzo chciałbym z- zrobić. Czy mi to wyjdzie? Pewnie będę musiał przesunąć to na później. Są to Tuskeni. Chciałbym ich zrobić całych na relik, ale jak widzicie, do tego jeszcze daleka droga. Tym gorsza, że nie będę zbierał na pewno Lorda Vadera, bo na tej legendzie nie będę chciał się skupiać. Zrobię ją na innym koncie, więc na tym na pewno sobie ją odpuszczę. Myślę, że w międzyczasie jak będę robił Luke'a albo go kończył, raczej jak będę go robił, to pojawi się nowa legenda i na ten moment będę raczej szedł w tą nową legendę niż zbierał tych, te co pozostałe, bo mam na razie Suprema, Eternala, Kenobiego, czwartą chciałbym, żeby to był właśnie Jedi Master Luke, Lorda Vadera nie mam jakby motywacji i czasu, żeby go robić. Rey chciałbym, ale te statki, które ona ma i postacie, które do niej są, mnie nie przekonują. Mam też Rey na innym koncie, więc wiem, jak nią się gra. Jest, no jest świetną legendą, na pewno chciałbym mieć tą legendę na tym koncie również, ale tak jak mówię, trzeba ustalić priorytety i nie można mieć wszystkiego, wszystkiego, co chcemy od razu. Więc tak to mniej więcej wygląda w tym, na tą pierwszą przynajmniej połowę roku. Yy, oczywiście możecie się też pochwalić, bardzo chciałbym poczytać, jakie wy macie plany na ten rok i jak widzicie, jak widzicie te nowe legendy, czy myślicie, że najpierw będzie Dark Side legenda, czy Light Side? Według kolejności powinna być Light Side, ale teraz dużo postaci wchodzi Dark Side. I też możecie wrzucać oczywiście swoje typy na galaktyczne legendy oraz, tak jak mówiłem wcześniej, swoje plany na ten rok. Dzięki za dziś, na dzisiaj to wszystko. Cześć!